Ciśnienie tysiąc piętnaście hektopaskali. Na termometrach od trzech stopni na Mazurach i na Suwalszczyźnie do ośmiu stopni w Opolu i na Podkarpaciu. W poniedziałek zachmurzenie duże i umiarkowane z opadami deszczu na północnym zachodzie. Temperatura od pięciu do ośmiu stopni. We wtorek na ogół pochmurno i deszczowo. Pogodnie i słonecznie tylko na południu. Na termometrach od czterech stopni na Mazurach do siedmiu stopni na Dolnym Śląsku.
W piątkowy wieczór oficjalnie rozpoczął się sezon świąteczny. Rozpoczął się on w Belgii. Mieszkańcy i turyści tłumnie przybyli na brukselski Grand Place w centrum miasta, aby zobaczyć tegoroczną choinkę. I dziękujemy bardzo za spotkanie. Życzymy spokojnej nocy i do zobaczenia.
W galerii